No i uwaga. Zapalają się czerwone światła, jeden, dwa, trzy czerwone światła, pięć czerwonych świateł, Iris, szybko zgasły te dosyć, szybko te czerwone światła zgasły. Słaby start Kiruisa, dobry start Fricksona, już jest na drugiej pozycji, ojciec Dyktator już tam będzie chciał ze swojego zespołowego operatora wyprzedzić i jest, wyprzedza kontakt między nimi. Kiruis trochę po trawie, Piciuk teraz przebija się na piątą pozycję, Szaku szósty, siódmy Queer, dosyć spadł Queer, tam widzę walka między dwoma Ferrari, teraz jeszcze Ferrari tutaj, Tequila z Queerem walczy cały czas, Queer wyprzedzony spada na ósmą pozycję, jeszcze teraz Tequila przebija się na szóstą pozycję, wyprzedza Szaka, teraz jeszcze tutaj Winter będzie próbował wyprzedzić Queera, cały czas Roman dziesiąta pozycja, za nim jedenasty Papik, dwunasty Bason, pa teraz Bason wyprzedza Papika i udaje mu się to, wyprzedzi Papika. I teraz trzyma się cały czas blisko za nim, no i teraz kontakt Bason z Steromanem. Zbliża się do Steromana cały czas, ale tutaj nie będzie żadnego ataku, jest za daleko. Papik tutaj był również blisko dosyć, ale bez żadnego ataku. Zobaczymy, czy tutaj teraz jeszcze Emilkowski po zewnętrznej z Koszczaka. Tu widzę, że za Koszczakiem czai się cały czas Klosza. Zobaczymy, jak tutaj Emilkowski wyprzedza Koszczaka, ale jeszcze kontakt między nimi. No coś tutaj musiało się podziać. Tak skupam się z tyłu, bo nie wiem, czy coś z przodu się nie dzieje. Raczej nie. Dokładnie tak, cały czas mniej więcej spokój. Chociaż teraz błąd jakiejś, jakiegoś Hasa widzę dosyć szeroko. No, dziewiąty Winter. Oj, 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 kontakt! Kontakt, kontakt był ze Steromanem! To był kontakt raczej, bo nie wierzę, że to był e, uślizg. Teraz jeszcze Bason zjeżdża dalej serwisowej, Steroman nie zjeżdża, Steroman uszkodzone skrzydło. Kontakt był, e, Steroman wjechał w tył Wintera, bo tak to wyglądało z kamery Wintera. Teraz jeszcze Koszczak bardzo blisko, ale nie wyszedł za Koszczaka. Zobaczymy, czy jeszcze Emilkowskiego. Nie! Nie będzie żadnego wyprzedzania. Levertuar, pozycja siedemnasta. I teraz Kerel błąd wpada w bandę. No i Anakino teraz jest o wiele szybszy. Zobaczymy, czy będzie wyprzedzanie. No jest od zewnętrznej, próbuje bardzo blisko teraz Emilkowski. Nie odpuszcza. No ale stracił już tą pozycję, a widzimy tam jeszcze kontakt między... Kontakt! Kontakt! Kurde! Koszczak! Kontakt z Levertuarem! Levertuar jest uszkodzony? Nie, ale spada Andre, spada również Koszczak. Nie powinny aż takiej mieć przewagi, a tu jednak zobaczymy teraz D R S, jeszcze Klosza będzie, zobaczymy gdzie będzie wyprzedzał od wewnętrznej, próbuje wyprzedzać Emilkowskiego. Ojojoj, uślizg! Kontakt między chyba tymi kierowcami i Klosza na tym traci uślizg, teraz jeszcze musi cofnąć, bo się nie wyrobi. Tymczasem Levertuar wycofuje się z sesji, zobaczymy, co się stało z Levertuarem. Cały czas się zbliża do H B F K, zobaczymy, czy teraz będzie jakiś manewr, tak dive bomb! Strony ojca dyktatora. Doskonały manewr, pięknie zostawione miejsce H B F K, teraz ojciec dyktatora od wewnętrznej lekko za szeroko, no i wyprzedza w końcu H B F K.
Ale jest tutaj przytomnie obydwaj kierowcy. Hebefeke teraz jako po tarce i zawróciło jego tyłem. Zobaczymy, że teraz na prostej będzie Hebefeke chciał się odegrać, no na pewno D R S w jego bolidzie. Jeszcze teraz się łapie w strumień powietrza za bolidem McLarena i będzie od wewnętrznej próbował wyprzedzić do jedynki. Zobaczymy, czy jakie będzie to hamowanie ze strony Hebefeke. Zobaczymy teraz Kirulisa, czy wyprzedzi przepraszam ojca Tektora. Jest, wyprzedza jak na razie to hamowanie do pierwszego zakrętu. Jest Hebefeke przed ojcem Tektorem, chociaż teraz jeszcze Kirulis będzie miał. Nie ma D R S-u, ale próbuje się złapać ze strugień powietrza za swoim zespołowym partnerem i nie ma żadnego dive bombu. No to to by było samobójstwo, jeżeli tutaj by był dive bomb. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Papik, Unluckinio, Papik jeszcze błądce przejeżdża po trawie, Unluckinio go próbuje od lewej strony, czyli od zewnętrznej do następnego zakrętu. Zobaczymy, jak to będzie tutaj Papik się bronił. Jest Unluckinio, wyprzedza bez żadnego problemu Papika z systemem D R S. O i teraz piękna kamera z helikoptera, zobaczymy. Otwarty D R S, jeszcze błąd lekki na wjeździe Hebefeke. Zobaczymy teraz D R S, wyprzedza Hebefeke bez żadnego problemu od lewej strony, tam jeszcze z tyłu Kirulis wyprzedza Piciucha. Tam z przodu raczej żadnego manewru nie będzie, dlatego zostaniemy przy Unluckinio, który D R S oraz tunel za Steromanem i wyprzedza Steromana bez żadnego problemu po prawej stronie. No i nawet nie po wewnętrznej zakrętu, bo to wyprzedził na prostej bez żadnego zakrętu. Łączymy do nich, no i Klosza wyprzedza Karela na prostej, kierowca na twardszych oponach wyprzedza kierowcę na miększych oponach. Tutaj blisko cały czas Kirulis Hebefeke, no Hebefeke już traci na tym. Oj, teraz jeszcze błąd, no i będzie chciał to Kirulis wykorzystać momentalnie, że tutaj widzę, że za Kirulisem <gasps> Piciuch, Piciuch, co tu się dzieje? Teraz jeszcze kontakt między tymi kierowcami, między Kirulisem i Hebefeke. Hebefeke zostaje wyprzedzony przez Kirulisa. Zobaczymy jeszcze tutaj zespołowa walka, no i wykorzystuje to również Hebefeke. Hebefeke spada na piątą pozycję, Piciuch jest na czwartej. Hebefeke stracił dwie pozycje na jednym zakręcie, coś nieprawdopodobnego. I zjeżdża teraz do boksu dokładnie tak. Nie ma żadnych uszkodzeń, ale, ale raczej już opony są nie tem, nie, nieaktualnym stanie. Tak nie o wiele lepiej przejechana ta prosta, D R S jeszcze w jego bolidzie i myślę, że bez żadnego problemu obejmuje pozycję wewnętrzną do tego zakrętu. Jeszcze teraz spycha lekko klosze. No to doszło do kontaktu między nimi. W bolidzie Toro Rosso, zobaczymy teraz D R S w bolidzie Toro Rosso. I po wewnętrznej Unluckinio wyprzedza Szaka, dokładnie tak, jest udany manewr wyprzedzania. I tak właśnie się dzieje, ale tutaj kontakt, przepychanka na tej prostej. Coś tutaj się działo, poleciało skrzydło Koszczaka. Ależ tutaj się podziało. Zobaczymy, tuneluje się jeszcze za kierowcą Renault i od wewnętrznej teraz będzie atak do jedynki. Dokładnie tak, lekki kontakt między kierowcami, trochę wywieziony Hebefeke, ale Kirulis wyprzedza eee, Hebefeke, chociaż czy on teraz będzie się próbował odgryźć, nie ma D R S-u, więc nie ma zbytnio też jak to zrobić. Na dohamowaniu do tego zakrętu po wewnętrznej, kompletnie przestrzelony zakręt w wykonaniu Kloszy, raczej nie kompletnie, ale w ogóle przestrzelony. E, Szaku momentalnie to wykorzystuje, obejmuje wewnętrzną do następnego zakrętu, no ale no nie pomaga mu to, Szaku spada na dziesiątą pozycję.
A? Czy będzie wyprzedzał? Jest dive bomb. Kontakt między kierowcami zespołowymi. No ale wyprzedza Kirulis. Trzecia pozycja, ojciec dyktator czwarta. I Hebefeke, chociaż teraz ojciec dyktator ma właśnie tą wewnętrzną. Jeszcze teraz tam e, Piciuch będzie próbował. Jest jednak mimo wszystko za daleko. Tutaj e, wymieniają się pozycjami cały czas. Szaku zjeżdża dalej serwisowy, więc Roman sobie nie wyprzedzi. Na wewnętrzną, zobaczymy dohamowanie do tego zakrętu Hebefeke od wewnętrznej. Nie. Nie daje rady, chociaż teraz jeszcze ojca dyktatora może spróbować wyprzedzić. I po wewnętrznej cały czas ojciec dyktator jeszcze zahacza chyba lekko o żwir. Chociaż teraz ojciec dyktator ma wewnętrzną, próbuje cały czas przepychanka, to jest Hebefeke. No i teraz ojciec dyktator jeszcze z powrotem do wewnętrznej, obrót ojca dyktatora! Kontakt z Hebefeke spowodował, że się obrócił ojciec dyktator, spadł w tym momencie na szóstą pozycję. Disk totalny tylnej osi, Queer zjeżdża do lejni serwisowej, Hebefeke, Picie wykorzystuje to momentalnie, wyprzedza Hebefeke na prostej start meta, nawet nie musiało być żadnych poleceń zespołowych. S. Dopiero teraz go otworzył, no i zobaczymy, napędza się da, za tylnym skrzydłem, Anakin obejmuje wewnętrzną, broni się cały czas przed Queerem. Bez żadnego manewru tutaj w tym zakręcie jeszcze. No i cały czas teraz będzie znowu próbował od strony zewnętrznej. Anakin otrzyma wewnętrzną, jak na razie jest przed nim, ale Anakin ma właśnie tą wewnętrzną. No i broni się przed Queerem. Teraz jeszcze kontakt między tymi kierowcami. Queer wjechał w lekko tył bolidu Toro Rosso. No cały czas bardzo blisko siebie jadą. No Queer teraz o wiele szybsza prędkość. Zobaczymy, czy teraz na dohamowaniu do tego zakrętu od wewnętrznej. Dokładnie tak, Queer wyprzedza doskonały manewr kierowcy Williamsa. Chociaż teraz jeszcze ojojoj, gdyby Anakin nie przejechał po tej trawie, miałby szansę skontrować to. Ojciec dyktator bardzo blisko Tequili. Co tutaj się stało, że e, wykorzystuje to ojciec dyktator, wyprzedza Tequilę. Co się stało? Czemuż tak się stało? Nie, zobaczymy teraz. Ojojoj, o wiele lepsze wyjście Queera. No, Tequila również ma D R S, ale Queer ma, jest bardzo blisko. Tu na aerodynamicznie zobaczymy dohamowanie Queer od wewnętrznej. Nie, odpuszcza. Ale za wolno, żeby zagrozić Tequili, chociaż teraz dive bomb od wewnętrznej. I wyprzedza Tequilę. Doskonały manewr. Queer będzie miał D R S, Tequila również. Zobaczymy, czy teraz będzie dohamowanie do tego zakrętu, czy Tequila będzie próbował cokolwiek tutaj jakoś zdziałać, zwojować. E, próbuje. Ojojoj! Bardzo dziki manewr ze strony Tequili. Teraz Queer ma wewnętrzną. Ale Tequila i tak uzyskuje szóstą pozycję. Także no. Mocny manewr z jego strony, chociaż teraz jeszcze Queer zobaczymy od wewnętrznej. Kontakt, kontakt! Queer, e, przepraszam, Tequila, bez e, lotek, bez lotki, lewej lotki w swoim skrzydle. Queer e, i od zewnętrznej próbuje Tequila, jeszcze lekki kontakt, uślizg, no i Queer, piąta pozycja, Tequila, szósta.
No i teraz możemy powiedzieć, że jest to walka o zwycięstwo. Ależ tutaj Klosza fatalnie przejechał ten zakręt, no i Papik wykorzystuje to momentalnie, nawet, nawet nie otworzył D R S-u. Nie wiem, czy ma zepsuty, czy, czy raczej postanowił. Kirulis pozycja pierwsza, Piciuch pozycja druga, Hebefeke pozycja trzecia. Czy tak się skończy ten wyścig? Kończy się nie tak! Kirulis spada na pozycję numer trzy. Piciuch wygrywa wyścig o Grand Prix Australii. Hebefeke drugi. Dublet Renault, moi państwo. Dziesiąty Klosza. I czternasty Koszczak. Także wyścig skończony. E, I zaraz będziemy prosić tutaj kierowców na wywiady. Więc zostańcie jeszcze chwilę. Tylko zaprezentuję wam właśnie podium. Zaprezentuję wam podium, czyli dublet Renault, moi państwo. Dublet Renault. Naprawdę Piciuch pokazał klasę, wygrywając wyścig. No i czas na polewanie się tym szamponem, jak to ktoś nazwał, albo szampanopodobną substancją, jak ja to nazywam. Ja nie wiem, po co to tak marnować, się polewać. No dokładnie, lepiej odłożyć. Teraz zrobić jeszcze pamiątkowe zdjęcie bez kierowcy McLarena, bo on jest czarny, to, e, to nie. Czyżby znowu nie pokazała nam się tabelka?